Cześć Wam. Ma się dzisiaj skiepścić pogoda około 14, jest 11:30, więc mam nadzieję jeszcze wykorzystać trochę tej pogody. I wpadł mi pomysł, żeby pojechać pod Warszawę. A jak widzicie, za moimi plecami te chmury niezbyt <laughs> obiecujące, ale cóż, zbieram się. Zabieram bidon łaciatego i pakujemy się w cytrynę. A no tak, leci tutaj burza, zaczyna grzmieć, także nie wiem, co mi w końcu wyjdzie z tego wyjazdu. Ale tymczasem spotkałem niezłego zakrętasa.
Hello!
Dlaczego? Bo w aucie też jest rower. A no niestety dzisiaj się nie zgadamy na rowery, bo koleżanka dalej jedzie, goni do Niemiec. No ale cóż, ja trzymam się swojego planu, mam kurtołę na wiatr, na wodę, w sensie na <laughs> deszcz i gonię dalej.
Ale coś odwlecze, to nie uciecze, także spoko.
Tak jest, tak jest. Jadę dalej, niestety tak się chmura oberwała, że widoczność jest... Wow, chyba w ogóle grad pada, że widoczność jest, ja wiem, na 100 metrów. Na szczęście z tą pogodą to był jakiś wypadek przy pracy. Nawet się nie spodziewałem, a teraz jest słońce i gonię dalej. Świetna opcja jest taka, że to miejsce znajduje się zaledwie jakieś 7 km od zjazdu na Skierniewice, więc ciśniecie z Warszawki, z Wawki, z Wawy, a dwójeczką i jesteście lada moment na miejscu. Mega. No i dotarłem, jestem w parku w Arkadii, tak miejscowość się nazywa Arkadia. Jest tutaj bezpłatny parking, natomiast te miejsca są <laughs> limitowane, jak się możecie domyślać, ale obok jest bardzo fajny, błotnisty parking za jedyne 8 zł. Jak się niestety okazuje, po parku nie można jeździć rowerem, dlatego, no cóż, wziąłem Stiga i lecimy pieszo. Udało mi się kupić bilecik. Bardzo miła pani z obsługi poinformowała, że w niższej cenie jest bilet na zarówno park w Arkadii, jak i zespół pałaców w Nieborowie, a bodajże w Nieborowie. No i cóż, idziemy. Czyżby to był domek Bagginsa? Pierwsze <laughs> tajemnicze schodki, a pewnie jest jakiś pałac. Idziemy dalej, zobaczymy, co to jest. Po drodze mijam szereg fajnych ławeczek, gdzie można sobie usiąść, pokontemplować. No i dotarłem. Są tutaj dwie fajne ławeczki oraz coś po łacinie. Nie wiem, może wy to rozgryziecie, ja nie uczyłem się. A tak to wygląda z tyłu. Wygląda na to, że jak budowali, to trochę im się posypało po drodze. <laughs> Mamy tutaj grotę, nad którą wybudowany został domek gotycki. A i jak wskazuje opis, w tym domku były gromadzone historyczne pamiątki po bohaterze spod Płocka i Gdańska rycerza, czyli cóż, graciarnia.
Tu macie domek neogotycki z drugiej strony, jakieś łuki i kolejny łuk i wieżyczka. Wspomniana wcześniej wieżyczka okazała się domem murgrabiego, ale faktycznie wieżyczka jest. A tutaj macie przybytek arcykapłana i widzę, że pod tym łukiem tam są leżaczki. Idę obczaić. No i zagadka rozwiązana. Po drugiej stronie jest bar z ciepłymi napojami, jakimś ciastkiem. I tu na leżaczkach można się porelaksować i popatrzeć na widoczki. Jest to miejsce całkiem spoko. I widok z drugiej strony. Błoto, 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 a gdyby tak błoto zamienić w złoto? No i dotarliśmy do akweduktu, przynajmniej tak jest nazwany. Często wyskakuje to na Google'ach. Niestety nie pochodzimy po tym, a taka jest prawda, że to nie jest akwedukt, <laughs> tylko pełniło to rolę mostu wzorowane było jedynie na akweduktach rzymskich. <laughs> Ja po prostu nie ogarniam. To jest zabawne. No dopiero zaczynam jeszcze, tak naprawdę nie otworzyłem vlogu na żadnym serwisie internetowym. Natomiast idę z kamerką. Wiadomo, że coś tam sobie dziobię, żeby przestawić aparat, a tu <laughs> co widzę? A, że facet sobie zagląda w ekran. Jeszcze nie zdążyłem wystartować tego filmu. Także żurawie są bardzo <laughs> dla mnie rozbawiające. No i takie krótkie podsumowanie. Jest kilka fajnych budowli, ale oprócz tej kawiarenki, no to do środka nie wejdziemy. Zresztą do tej kawiarenki tylko po to, żeby na moment wejść i kupić. I może tam przebywać tylko jedna osoba. To są te nasze restrykcje covidowe. Poza tym, no ładne widoki, ładny park, fajnie jest pospacerować. Ale jako całokształt bym ocenił czwóreczka na szynach. Za widoki oczywiście piątka, natomiast nie ma za bardzo tutaj co porobić, rowerem nie pojeździsz i tak naprawdę spacer może potrwać 10 minut, a jak sobie posiedzicie, pogadacie, no to wiadomo, może nawet i do godzinki. <laughs> Ze śmiechu nie mogę wyrobić, jaką uwagę przyciąga komórka, ponieważ ludzie patrzą na mnie jak na jakąś mega gwiazdę, mogę się poczuć <laughs> gwiazdą, a jeden facet no takiego żurawia zarzucił, że po prostu zacząłem się śmiać, nie mogę wytrzymać.